Gaspol tradycyjnie opiera się na trzech nogach w działalności biznesowej od wielu lat. Naszymi głównymi takimi segmentami rynku jest to gaz sprzedawany w butlach do celów komunalnych, do ogrzewania, do gotowania. Drugim takim segmentem jest gaz do celów grzewczych w zbiornikach przydomowych i różnych innych zbiornikach przemysłowych. Trzecim segmentem jest gaz sprzedawany do celów, do napędu pojazdów samochodowych, tak zwany autogaz. Ale od pewnego czasu wchodzimy również w nowe segmenty i są to również segmenty rosnące, a mianowicie gaz ziemny, który sprzedajemy na podstawie T P A, energia elektryczna, no i oczywiście takie różne rozwiązania, rozwiązania powiedziałbym, od, jeśli chodzi o źródła odnawialne, czyli pompy ciepła, solary fotowoltaiczne, solary, solary termalne, które często sprzedajemy czy stosujemy, proponujemy rozwiązania w układach hybrydowych do rozwiązań tradycyjnych z gazem płynnym. Wszystkie segmenty są dla nas segmentami istotnymi. Oczywiście są segmenty, które no niestety w skali kraju troszeczkę się kurczą. Takim segmentem jest gaz sprzedawany do celów bytowych, do celów komunalnych, gaz w butlach. Na pewno rozwijającym się i przyszłościowym segmentem jest gaz do celów grzewczych w zbiornikach przydomowych. Ostatnio po kilku latach spadku zanotowaliśmy wzrost sprzedaży autogazu i myślę, że ten wzrost będzie następował przez następnych parę lat. A więc no, właściwie wszystkie te segmenty są dla nas bardzo istotne, nie zamierzamy z żadnego z nich rezygnować. A mamy również ambicje, duże ambicje w nowych segmentach, o tych, o których powiedziałem, czyli gaz ziemny, energia elektryczna, no i L N G, w którym też jesteśmy obecni od, od właściwie czterech lat.